Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu mojego wyzwania. Aleksandra Wojciechowicz, jestem coachem transformacyjnym, pracuję z kobietami. Obecnie fascynuje mnie rozwój osobisty człowieka. To, co może osiągnąć, rozwijając swój potencjał, często nieuświadomiony, ukryty. I stąd też mam takie małe właściwie wyzwanie dla samej siebie nagrania 100 filmów w 100 dni. Moją najgłębszą intencją, przyznam się, jest oczywiście rozwój mojego biznesu online, gdyż po prostu jestem coachem. Chciałabym rozwinąć mój kanał, być bardziej znaną, rozpoznawalną, a też lepiej się po prostu czuć przed kamerą. Mówię o tym oczywiście chętnie i głośniej, dlatego że jest to dla każdego. <laughs> I może Ty masz ochotę spróbować również tego, czy nie jest tak, że i Ty powinnaś, czy powinieneś nagrywać też swoje filmy. Wczoraj powiedziałam taki filmik dotyczący duchowości o Kościele. Dlatego, że historia mojego życia jest bardzo zakotwiczona w wierze. Jak miałam 21 lat, odkryłam, że Bóg istnieje i była to dla mnie rzeczywiście największa transformacja mojego życia. Całkowita zmiana myślenia, postrzegania rzeczywistości, jakieś spojrzenie o wiele głębsze, spojrzenie w głąb rzeczywistości, której nie widać, zrozumienie istoty spraw w sposób duchowy, zrozumienie życia, sensu jego istnienia. I ta fascynacja też duchowością, która się rozpoczęła, doprowadziła mnie aż do zakonu kontemplacyjnego, jakim jest Karmel, w którym przebywałam prawie 8 lat. Odeszłam po ukończeniu właściwie mojej drogi duchowej. Do tej pory mam wewnętrzne zmagania, czy decyzja przełożonej była słuszna, niesłuszna i zdania na świecie są podzielone w znaczeniu, że rozmawiałam i z siostrami, i z księżmi, i sama, i różnie to jest tam odbierane. Sama matka przełożona czasami, znaczy nie czasami, po prostu sama mi powiedziała, że no nie ma pewności, czy ta decyzja o odejściu mojego z zakonu jest słuszna, czy niesłuszna. Najważniejsze jest to, że jeżeli będziemy posłuszni właśnie Kościołowi Świętemu, i dlatego o tym zaczynam, bo wczoraj był o tym filmik, to na pewno nie zbłądzimy i Pan Bóg będzie nas dalej prowadził.
No i tak prowadzi dalej historię mojego życia, że stawia mnie dziś on, czy sama, świat, życie przed kamerą. No i nagrywam dziś filmy na YouTubie. I dziś zacznę, właściwie to ja chciałam zacząć od Steve'a Jobsa dzisiaj. <laughs> Bo on miał coś takiego, że każdego dnia jak patrzył w lustro, to pytał się siebie, czy gdyby to miał być jego ostatni dzień życia, to czy robiłby to, co robi. Jeżeli przez dłuższy czas odpowiedź była na nie, to był to dla niego znak, że musi coś zmienić w swoim życiu. I przypomniała mi się ta historia dlatego, że 2 dni temu siedziałam na dworcu autobusowym, zupełnie zajęta myślami o pewnym mężczyźnie i o może jakimś takim mojej rzeczywistości. I przyszło tam dwóch takich ochroniarzy, którzy zaczęli wyrzucać ludzi bezdomnych, którzy też na tym dworcu siedzieli, bo jest zima i te osoby grzały się tam. I byli tacy bardzo bezwzględni dla tych bezdomnych, mówiąc im, że mają sobie stąd iść. I właściwie po części mieli słuszność, gdyż są jakieś noclegownie i można tam po prostu siedzieć, a oni siedzieli na tym dworcu. No i ten argument był taki, że to przeszkadza podróżnym, nie? Że tworzą taką atmosferę niechlujną, nie? I że są nieumyci, źle wyglądają i że zajmują też miejsce, bo tam aż tak dużo tego miejsca do siedzenia z kolei nie było, a dworzec, poczekalnia na dworcu autobusowym no jest dla podróżnych. Mi już to troszkę tak pomogło oderwać się od mojej własnej rzeczywistości, w której akurat trwałam gdzieś w głowie i tak troszkę bardziej realnie stąpnąć na ziemi i zobaczyć rzeczywistość innego człowieka, bo ja akurat tak bardzo ładnie wyglądałam, miałam krótką spódniczkę, kozaki na wysokim obcasie, biały płaszcz i tak elegancko wyglądałam, że właściwie się zastanawiałam, czy ci ochroniarze nie wywalają tych bezdomnych z mojego powodu, że może tak nie pasujemy do siebie. Ale Ale właściwie to przekaz tej sytuacji od świata był dla mnie troszkę inny i dlatego dziś też się z Wami nim podzielę. Bo po jakimś czasie tych dwóch ochroniarzy tak bardzo blisko mnie stanęło i głośno zaczęli opowiadać o jakiejś kobiecie, która właśnie umarła. I mówili, no a wczoraj był pogrzeb. I tak zrozumiałam, że to jest jakiś chyba pracownik też tego dworca autobusowego, że to była ich jakaś bliska znajoma. I mówili, że właśnie wczoraj był pogrzeb i bardzo głośno tak wymieniali się tym doświadczeniem jej nagłej śmierci. I ja nagle wobec takich moich wewnętrznych jakby rozterek, takiej właściwie błahej, aczkolwiek trudnej rzeczywistości, nagle zobaczyłam siebie tak jak siedziałam w tym moim ubraniu, w tej krótkiej spódniczce wręcz i w białej bluzeczce, w trumnie. I to było takie mocne doświadczenie, dlatego że ono polegało na tym, że ja sobie nagle uświadomiłam, jak ja słuchałam ich o tym pogrzebie, o tej kobiecie, to nagle sobie uświadomiłam, że ja naprawdę umrę. I to mi spowodowało obraz ten mój w tej trumnie. Że ja naprawdę umrę, że po raz, może po raz, nie wiem czy po raz któryś, ale po raz pierwszy aż tak realnie jakoś mnie to dotknęło, że ja naprawdę umrę i że to może być już jutro, i może nawet już dziś. I wtedy jakby wyrwało mnie to z takiej błahej rzeczywistości, której trwałam myślami pogrążona, i wróciłam do takiej prawdy o swoim życiu. Tak stąpnęłam mocno na nogi i zapytałam się siebie w ogóle, co ja robię, gdzie ja jestem, kim ja jestem i czego ja właściwie w życiu chcę i czy ja już zrobiłam to, co ja powinnam w ogóle w życiu zrobić. I to jest taki temat dla mnie ważny w życiu i może nie po raz pierwszy gdzieś otwierający mi takie wrota mojego myślenia, mojego postrzegania rzeczywistości w takim znaczeniu, że ja często pytam się siebie, po co ja żyję, jaki jest sens mojego życia i jaka jest moja misja i co ja mam do zrobienia. Ale też czasami pytam się o to ludzi, dlatego że to dla mnie jest fascynujący temat. I wielokrotnie słyszę, że ci ludzie są gotowi do śmierci. Nie mówią mi, kurczę, nie jestem gotowy do śmierci, bo mam jeszcze do zrobienia to, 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 to i to.
Tylko najczęściej mi mówią, wiesz, właściwie to jestem gotowy czy gotowa na śmierć, mogę umrzeć. Ja z takiego coachingowego sposobu patrzenia często odkrywam, że tak naprawdę za tym nie stoi jakaś wielka misja, jakiś cel zrealizowany, tylko właśnie jego brak. Że często doświadczam właśnie tego od strony ludzi, że właściwie to oni nie mają jakiegoś właśnie swojego flow, czyli wiem, po co żyję i co mam robić i co mam jeszcze do zrobienia, ale bardziej jakby są konsumentami w swoim życiu. Natomiast moje dzisiaj przesłanie mojego filmiku jest takie, że ja jakby na nowo doświadczyłam dzięki tej sytuacji, że ja mam misję, że ja mam coś jeszcze do zrobienia na tym świecie i że ja jeszcze nie jestem gotowa na śmierć, bo kiedy ja zobaczyłam się nagle w tej trumnie, jak oni mówili o tej kobiecie, która umarła, a dzień wcześniej był pogrzeb, dzień wcześniej, jak ja tam siedziałam na tym dworcu, to ja sobie zdałam sprawę, że ja nie powiedziałam światu tego, co bym chciała powiedzieć, że ja bym jednak zabrała do grobu to, co jest najmocniejsze we mnie. I wczoraj, jak ja też nagrywałam ten filmik o kościele, to już była to jakaś tego konsekwencja. A zarazem zdałam sobie sprawę z tego, że no ja nie mam takiej z drugiej strony takiej aż potrzeby mówienia o tej duchowości, bo tak jak na początku Wam tego filmiku powiedziałam, ja nagrywam te filmy w celach takich właściwie biznesowych, że to nie idzie po linii tego. I mam taki dylemat, dlatego że po prostu mam taki piękny dylemat w sobie, tak? I mi on właściwie się nawet dziś podoba. Ja bym to nazwała trochę takie samospalenie, bo niedawno też mówiłam, już przepraszam, że ja tak może nie mówię dziś po kolei, <laughs> ale mam nadzieję, że na końcu to się wszystko ze sobą powiąże, bo niedawno też nagrałam taki filmik Persona o filmie Bergmana po części i mówiłam o sile osobowości kobiecej. Dzisiaj w ogóle bym chciała powiedzieć o takiej sile wewnętrznej człowieka, która jest właśnie połączona często z misją, którą on otrzymuje. I powiem, skąd w ogóle to jest. I może tutaj ktoś znajdzie inspirację dla siebie, żeby powiedzieć sobie, kurczę, może jednak nie jestem jeszcze gotowy, skoro żyję i mam jednak coś do zrobienia jeszcze na tym świecie.
Bo Bergman użył w swoim filmie prawdziwego nagrania człowieka, który dokonał samospalenia. To był jakiś mnich buddyjski, zresztą chyba nie jeden na świecie, ale nie pamiętam teraz jego imienia. No właśnie. Polał się benzyną i podpalił. I właśnie ta kobieta, persona w tym szpitalu ogląda to w telewizji i robi to na niej piorunujące wrażenie. I właściwie ludzie nie chcą tego oglądać. Zastanawia ich to, po co coś takiego zrobić, nie? Jak w ogóle, o co tutaj chodzi? I w ogóle jaka jest siła tego człowieka, bo on tak siedział po turecku, właściwie chyba miał jedną rękę tak uniesioną i jak pomimo, że ten ogień obejmował jego ciało, to on wytrwał bez ruchu. I mówię o tym dlatego, że to trochę połączyło się z pewnego rodzaju dylematem moim wewnętrznym, który w ogóle od początku tej drogi moich nagrania 100 filmów czasami gdzieś tam wybrzmiewa. Też jak kiedyś nagrałam taki filmik, dlaczego nie jestem turystką, że czasami mam taką w sobie potrzebę jakiejś wyniesienia takiej prawdy we mnie, że ostatecznie ja nie żyję dla pieniędzy, dla robienia biznesu, tylko wiem, że mam ostatecznie coś ważniejszego do powiedzenia. I nawet jeżeli film, który nagram, będzie raczej stratą, jakąś utratą, w ogóle wczoraj po nagraniu mojego filmiku straciłam <laughs> subskrybentów. Ale uśmiechnęłam się z tego powodu, bo pomyślałam sobie, że to nie ma znaczenia tak naprawdę. Najważniejsze, żebym ja w chwili śmierci wiedziała, że zrobiłam to, do czego wiem, że jestem powołana. I następnym razem, kiedy pomyślę o tym, że mogłabym nagle umrzeć i znaleźć się w trumnie tak nagle, to wolałabym jednak mieć tą świadomość, że zrobiłam wszystko, co byłam w stanie, aby przekazać i zrobić to, do czego czuję się powołana. Natomiast to powołanie właśnie, skąd wiedzieć to, po co my żyjemy i jaka jest nasza misja, co my właściwie mamy do powiedzenia światu? Na pewno jest tak, że żyjemy po coś i nie możemy być tylko konsumentami podróżującymi po świecie, którzy próbują wszelkich potraw i uciech tego świata. Tylko na pewno żyjemy, aby kreować, aby tworzyć ten świat, aby tworzyć może te smaki, aby tworzyć tę rzeczywistość.
I kiedy człowiek będzie realizował swoje talenty, swoje umiejętności i będzie uczciwie też szukał prawdy o życiu i świecie, to świat da mu odpowiedź i będzie miał coraz więcej do zrobienia, a nie tylko do skonsumowania i powiedzenia sobie, no właściwie to już wszystkiego doświadczyłam, wszystko zrobiłam, czy zrobiłem i jestem gotowa na śmierć. Bo często w tej wizji śmierci kryje się takie, a właściwie jak mnie nie było, to nie było źle, bo <laughs> nie było mnie, czyli nie wiem, że mnie nie było, a jak umrę, to też mnie nie będzie, to właściwie nie będzie tak źle, bo nie będę cierpiał przecież, bo nie będę świadomy tego, że mnie nie ma. I często takie myślenie powoduje, że ludzie są gotowi na śmierć. No a właśnie zastanawia mnie często to moje doświadczenie walki z demonami, które przeszłam w zakonie. Bo to było tak traumatyczne i trudne dla mnie doświadczenie, tak pełne cierpienia, że czasami zastanawiałam się, jak to możliwe, że Bóg to na mnie dopuścił i po co to było. I wrócę do mojego wczorajszego filmiku, który był może pewnego rodzaju to, co ja robię, może w dzisiejszym nagraniu i wczorajszym to trochę takie samopalenie właśnie, że jakby wynoszę się trochę ponad wyżej, ponad to, co ja mogę, nie to, co ja mogę zyskać, ale godzę się na stratę ludzi, którzy mnie słuchają, którzy mnie obserwują. Ale wiem, że muszę to zrobić. I że jest to jakby silniejsze ode mnie, bo bym po prostu w chwili śmierci nie była osobą pełną, spełnioną. Bo skoro ja doświadczyłam czegoś nieprzeciętnego w swoim życiu, co nie jest normalne, że ludzie walczą na przykład z demonami tak wręcz, to po coś to było, tak? I ja wczoraj właśnie powiedziałam o tej walce wczoraj i dostałam taki feedback, że to jest tak nie do końca zrozumiane, że w ogóle miałam łaski mistyczne, które nie były mistycznymi, bo od demona. Tak, miałam, ale one trwały pół roku, a moja wiara jest dużo, dużo starsza, o tak. I moja droga nie polegała tylko na łaskach mistycznych, które okazały się od demona, tylko w pewnym momencie Bóg dopuścił to, że na drogę moją wiary wszedł demon i było to po coś. I ja dokładnie wiem po co. Może to nie będzie, to nie jest na ten temat, już mam 18 minut, więc już będę kończyć. Może kiedyś opowiem Wam dokładnie, co się wydarzyło. Chodzi o to tylko, że chcę powiedzieć, że to, co jest moim najgłębszym przekazem dla ludzi, to to, że ja właśnie doświadczyłam prawdy tej duchowości, tej walki, która jest na świecie i chciałabym to zostawić po sobie, jakby, że to jest prawda, że istnieje taka głęboka duchowość, bezwzględna duchowość, gdzie też nie ma miłości. Bo duchowość, ja czasami mówię, duchowość to jest miłość, ale wtedy to się tak rozumie płytko, że a moja duchowość. Natomiast demony to są istoty duchowe. I ta walka, która się odbywa, której ja doświadczyłam, jest taka, że czasami trzeba jakby dokonać takiego samospalenia, bo inaczej jakby człowiek może nie zwróci w ogóle uwagi. Nie wiem, czy to jest dobrze wyrażone, że widzę tego człowieka, który dokonał samospalenia, a nie wiem, jaka w ogóle była jego intencja, nie wiem, co on chciał przekazać światu. Ale na pewno jest tak, że ja się nie boję straty popularności, straty tego, że ktoś coś sobie o mnie złego pomyśli, bo jeżeli ja tego doświadczyłam, że demony naprawdę istnieją i to są byty osobowe, które chcą zła, które chcą zniszczenia człowieka, a ostatecznie jego potępienia. I ja tego doświadczyłam w taki sposób, że ja to wiem, to czuję wewnętrznie, że moim obowiązkiem jest to po prostu po sobie zostawić i to powiedzieć. I to mówię i to po sobie zostawiam.
Chociaż zdaję sobie sprawę, że może za mało jest tutaj tych wszystkich szczegółów, ale już ten filmik jest taki długi, że na razie to zostawiam. I zostawiam też Ciebie z Twoją misją. Czy Ty rzeczywiście odnalazłeś swoją misję w życiu? Czy Ty wiesz, po co Ty żyjesz? Czy Ty rzeczywiście jesteś już gotowa na śmierć? Ale nie dlatego, że nie wiesz, po co żyjesz i właściwie już wszystko skonsumowałaś na świecie, tylko czy Ty rzeczywiście wypowiedziałaś już to, co świat po Twoim życiu potrzebuje otrzymać, aby stać się lepszym, aby jakby, czy Ty wiesz, jakby, jakie było co Ty po prostu masz po sobie zostawić, tak? Co świat otrzyma, jaki dar dla świata masz po sobie zostawić. Na tym zostawiam już Was. Dziękuję wszystkim, którzy są ze mną w tym moim wyzwaniu nagrania 100 filmów 100 dni. Zapraszam na jutro. Jeszcze nie wiem, w jakim temacie będę mówić. Pa!